Dzień dobry, kochani. Chciałabym Wam na początku bardzo podziękować za Wasze fantastyczne prace w temacie land artu. Wykonaliście naprawdę kawał dobrej roboty. Widać, że Wam się to podobało i macie wielką radochę z tworzenia z rzeczy z natury. A dziś chciałabym Was zaprosić do innego zadania. Dzisiaj stworzymy pracę zainspirowane twórczością polskiego artysty Ryszarda Winiarskiego, który łączył sztukę z nauką. Przełożył wybrane zagadnienia z obszaru nauk ścisłych, takich jak statystyka, teoria gier czy przypadek, na język sztuki. Dla niego ważny był sam proces powstawania prac. Pokazać chciał tylko to, co robił. Używał przede wszystkim czarnego i białego koloru jako reprezentacji zero i jedynki. A tym, co budowało jego kompozycję, był jeden moduł, kwadrat. W pracach tych łączył programowanie i przypadek. Przewidywał na przykład to, że wybierał wielkość kwadratu, który tworzył kompozycję, wybierał kolor, ale także narożnik, z którego obraz się zaczynał, gdzie rozwijała się ta jego kompozycja. Ale to, jak już układało się to na jego kompozycji, było wynikiem przypadku. I na przykład do tego stosował kostkę. Rzucał kostką i to rzut kostki decydował o tym, jak będą się układały kolory tych kwadratów w kompozycji. Swoich obrazów nie nazywał obrazami, ale nazywał je obszarami. I my dzisiaj też wykorzystamy w naszej pracy kostkę i stworzymy takie kolorowe albo czarno-białe kompozycje, trochę geometryczne, trochę matematyczne. Do wykonania dzisiejszych kompozycji będą Wam potrzebne kartki papieru w kratkę, mogą być z zeszytu, mogą być już mniejsze, wycięte. Właściwie wystarczy jedno narzędzie. Może to być ołówek, czarny pisak, ale mogą to być też pisaki w różnych kolorach, kredki też w różnych odcieniach, może być waszym ulubionym, nożyczki do przycięcia odpowiedniego kształtu oraz kostka do gry. W początku zrobimy czarno-białą kompozycję, używając pisaka. Ja zacznę od dolnego prawego rogu. Najpierw wyrzuciłam czarną kostkę.
I tak rzucamy kostką na przemian, rysując czarne kwadraciki lub zostawiając białe puste pola, aż dokończymy. Można też stworzyć kolorową kompozycję. Ja wybrałam sobie trzy kredki, czerwoną, czarną i żółtą. I w tej kolejności będę je zaznaczać. Zaczynamy od czerwonej, sześć czerwonych kwadracików. Zapraszam Was także do tworzenia zentangle, czyli wypełniania prostych kształtów różnymi wzorami. Do tego zadania też potrzebujecie właściwie tylko ołówek i pisak, może być linijka, cyrkiel albo jakaś puszka, od której odrysujecie na przykład koła. W polecajkach znajdziecie filmik z instrukcją i pomysłami na różne wzory, także P D F-y z wzorami, a także szablony do wypełniania wzorami. Macie tam kółka, kwadraty i kwiatek. Ale oczywiście te kształty możecie sobie stworzyć sami. Ja, jak widzicie, w swoim szkicowniku narysowałam kształty, y, kółka, takie poprzecinane linie, kiedyś także pisanki wypełnione właśnie wzorkami. Są też liście wypełnione wzorkami. I tu jeszcze ostatnie takie poprzecinane linie. Możecie właśnie to wykonać sobie tak, że bierzemy kartkę, rysujemy różne przecinające się linie, jak nam wyjdzie. A potem każdy kształt wypełniamy różnymi wzorami. Mogą to być bardzo proste wzory, mogą być bardziej skomplikowane. Zobaczcie na przykład. Tutaj zrobimy takie paski. Tak. Tutaj możemy wykonać kółeczka. To mogą być kratki, co Wam przyjdzie do głowy. Tak, i to sobie wypełniamy W różny sposób. Możecie także wziąć na przykład tak jak ja puszkę i odrysować kolorowe kształty. One mogą na siebie zachodzić i też tworzą nam się przestrzenie do zapełniania wzorami. Zapraszam do Was do twórczej zabawy. W polecajkach znajdziecie także wideo z instrukcją, jak rysować różne matematyczne wzory, wykorzystując kartkę w kratkę. Znajdziecie tam także do rysowania wzory z kółek, symetryczne wzory do druku, yy, oprócz oczywiście tych zentangli i coś jeszcze dodatkowego. Jedną rzecz trochę dziewczyńską, czyli jednorożce z papieru, z rolki po papierze toaletowym, a dla chłopców gwiazda ninja z origami. Życzę Wam dobrej zabawy i czekam na Wasze matematyczne kompozycje z przypadku.